Siemanko, patrzcie, co wziąłem dzisiaj na warsztat. Wziąłem na warsztat nie dlatego, że się zepsuło, bo nie zepsuło się, ale trochę godzin ma wyjechane za sobą, a mając taką pilarkę któryś odcinek wstecz, w której to zużyła się pompka podająca olej, postanowiłem, że przy najbliższej, bo niebawem będzie mi potrzebna znów do pracy, że warto by skontrolować, czy tam te trybiki są nasmarowane jak się należy. Bo nie chciałbym, aby spotkało mnie to, co spotkało tamtą pilareczkę. Ona już jest chyba po gwarancji, nie wiem, bo jak ja to rozbiorę, no to już wtedy na pewno będzie. No ale siła wyższa, należy sprawdzić. A przy okazji myślę, że się wszyscy dowiemy, czy warto takie narzędzie na przykład rozkręcić w celu przesmarowania. Myślę, że warto, no ale... Dobra, ja sobie tutaj rozkręcę. Odkręcę to od tego i będziemy rozbierać. Tu jak widzicie, no staram się dbać o narzędzia. Dlatego wygląda w środku tak, jak wygląda, nie? I myślę, że odkręcanie tych 2, 4, 6, 8, 10, 12 śrub i zdjęcie tego powinno nam otworzyć nowe perspektywy wnętrza. Kurde, podkładkę bym zepsuł. Tradycyjnie jestem nieprzygotowany, nie? Proszę, takie to proste zdjęcie, a ja już ją chyba wygiąłem. Napraw z powrotem. Nie zgub. Powiem wam, plomba wyglądała w taki sposób.
Była tutaj taka smar czy coś. Czyli teraz jak już coś wiedzą, że rozkręciłem. <laughs> Ale tylko na tym jednym wkręcie. Raz, dwa, trzeci. O kurde, patrzcie, już się rozłazi. Naszym oczom ukazało się wnętrze. Dam was trochę niżej. Pompka, widzę, jest zamontowana tu, o kurde. Trochę tak nie po drodze zamontowana. Tak teraz myślę, że to chyba nie była plomba na tej śrubce, tylko po prostu ten wkręt był tu. On smar zaciągnął. <laughs> A już myślałem, że to zaplombowane. No ale pomimo, że tyle smaru dookoła, może tym pokażę, jak tu widać. Tryb suchy. Pewnie pod wpływem temperatury. Dobra, zaś na końcu to się zrobi. Pewnie pod wpływem temperatury się rozejdzie albo i się nie rozejdzie, bo ta komora nie jest jakaś szczelna. Tak sobie myślę. A to co to tu? Jakiś paproch? Ty, lepiej, żeby go tu nie było. Tylko nie wiadomo, jaką rolę spełniał. Wyrzuć. Co mnie konkretnie interesuje? Interesuje mnie to, bo spójrzcie tutaj na ten tryb, na tą przekładnię, ona była sucha i na pewno z drugiej strony od pompki jest tak samo. Co będzie skutkować tym, że pompka jeszcze parę godzin pracy i wysiądzie tak jak przy tamtej pilarce. Dlatego chcę ją przesmarować, gdyż czeka mnie praca tym urządzeniem. No i nie chciałbym mieć wydatku, nie? Tylko jak tam się teraz dobrać do tego? O kurde, to jest wszystko jakoś takoś porobione. Hej, to jest tak tylko powciskane, że jak ja to ruszę, mi to wszystko <laughs> wypadnie. No ale jest to oczywiście do złożenia. A musiałbym wyjąć silnik, żeby wyjąć to koło, żeby zobaczyć, co z pompką. I taki jest plan.
Powiem wam, że tego się nie spodziewałem, że to tak lekko wyjdzie. No 300 zł kosztowało z grosikiem. Tam. Ale że łożyska są osadzone w tych plasticzkach, wiadomo, że nieraz plastik jest lepszy aniżeli metal w niektórych przypadkach. Ale tego się nie spodziewałem. Ważna rzecz, żeby to zaś założyć tak jak było szczotki. I patrzcie, już mamy. <laughs> I co z tą smarą? Dawaj trochę. Powiem tak. Coś smary było. Ale nie zmienia to faktu, że tutaj mamy zapas dość spory. Przesmarować to. Zaszkodzić nie zaszkodzi, a wydłuży życie pompki. Nie wiem, jak ona pracuje, ja jej w ogóle ruszał nie będę. Podobna do tej, którą oglądaliśmy przy tamtej pilarce. Powiem tak, może i nie było potrzeby rozkręcania, bo tłuste było, nie było tak suche jak tam. W sumie powiem wam jeszcze, że jak już mam ten trybik aż tak, ja wiem, że ta siła odśrodkowa wyrzuci to wszystko na zewnątrz, ale jest okazja, jak już mamy rozebrane, a żeby posmarować. Ciekawe, jak ona wyglądała, jak była nowa poskładana, jak ta smar była rozmieszczona, bo tutaj, jak widzieliście, jest wszystko wyrzucone na bok. To przecież też ważny element.
To przecież to jest bardzo ważny element, bo też jest tarcie. A jak jest tarcie, to jest tarcie. Dobra, składać. Rozkręcenie nie było jakoś pracochłonne. Przesmarowanie też nie wymagało żadnych tutaj żadnego użycia Bóg wie jakich narzędzi, ściągaczy czy Bóg wie co. Zobaczyliśmy przynajmniej, jak to wygląda w środku. Troszkę jestem zaskoczony tym, no ale za 300 zł czegoś innego można by się spodziewać, nie? A na co należałoby zwrócić uwagę przy składaniu? Czy łożyska są osadzone na swoich miejscach? To jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, ażeby szczotki ich obudowy były również włożone tam, gdzie się należy. Oczywiście przewód ma swoje miejsce też w tych wycięciach. Powinien być luźny, nieponaciągany. Myślę, że będzie dobrze. Wydaje mi się też, że teraz ważna rzecz przy skręceniu, ponieważ te szczotki są takie tutaj, obrócisz wirnik, to już wyskakuje w lewo lub w prawo, zależy, w którą stronę okręcisz. Aby poskładać, już nie ruszać. No i złożyć to. Dobrze byłoby skręcić tutaj, zacząć skręcanie, wydaje mi się, od tej strony, ale mi tu kurde ta lampa mrugano. Z tego względu, że regulacja wypycha obudowę do góry i istnieje ryzyko, że może nam się coś przestawić w środku. Dobra, kręci się. Pytanie, jak włożymy do prądu, czy się też tak będzie kręciło. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy działa. Podepnę tylko tak, bez skręcania. Podepnę drążek. Dobra, przestawię was tak. A ja ją teraz załączę. Mam podłączone już.
Jest wszystko ok. Razu oleju wyleciało od groma. A w słowach podsumowania to Wam powiem tak. Bo ja sobie to za chwilę poskręcam, już tego Wam nie będę pokazywał. Czy warto takie urządzonko albo podobne? Zobaczyć, co tam się stało po iluś godzinach pracy, na przykład 5 jak u mnie. Myślę, że warto, ponieważ tryby może suche nie były, no ale smaru jakoś w nadmiarze też tam nie było. Stare powiedzenie głosi, kto smaruje, ten jedzie, także rozkręcajcie i smarujcie. <laughs> Podsumowując, urządzonko mam przesmarowane. Myślę, że na kolejne 5 godzin, maksymalnie 5 godzin ta smar tam wystarczy. No a dzięki temu myślę, że wydłuży się żywotność. No. Teraz tylko mieć chęci i brać się za robotę. <laughs> Dzięki za oglądanie, do następnego. Cześć. Wypadła mi ta gumeczka, nie dawała mi spokoju, gdzie ona była. Ale przypomniałem sobie, że w tej obudowie tutaj była zamontowana, o. A to po to, ażeby zakryć ten otworek, którędy płynie do prowadnicy olej. To dlatego, że jeśli tutaj otwór musi być, a to dlatego jest ta gumeczka, bo otwór tutaj musi być. Gdybyśmy chcieli obrotnicę, tak, gdybyśmy chcieli prowadnicę odwrotnie założyć, otwór musi być na wylot. Dlatego wymyślili tutaj taką gumeczkę, zakładamy i tam nam uszczelnia. Dobra, tyle w temacie. Trzymajcie się, hej.